Ryj. O, mamy przejebane. Kurwa, ej, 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 wypraszam sobie, chodź, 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 ej, oddawaj ten miecz, kurwa, on jest mój, dawaj.
Masz. Tylko twój jest bardziej niebieski.
Czekaj. Ej, idą od lewej. Dobra, spróbujmy to wskoczyć. Ta, po chuju. <laughs> Dobra, do góry szybko.
Gadałem ostatnio trochę z Alicją.
Mhm.
To mówiła, że ma depresjo szkolne, że nienawidzi szkoły.
Ja mam życiowe.
No, raczej szkolne. Ale wstawiała pod nami.
Odpal dwójkę, odpal dwójkę.
Wstawiała dzisiaj nas na pierwszy gra. Aha.
Zajebiste zdolności lubię. Kurwa, te duszenie, no to jest perfekto po prostu. Brawo.
Mam go.
On się zjebał na dół, czekaj. Na plecy mu się pierdolę.
Dlaczego rzut mieczem zabiera całą staminę?
Nie wiem, bo tak... Aha, naprawdę?
No.
Dobra gra.
Prawie całą.
Dobra, kogo chcesz?
Cokolwiek, nie wiem dlaczego. No.
Let's do this. Ty kurwa, czekaj, na koniec to nam zostanie, nie, bo... Dobra, na koniec to nasze duo odjebiemy.
Teraz się pisze, jak się wygra I have spoken.
Co to w ogóle tam było?
Co rzekł, rzekłem.
Aha!
You have spoken.
To kurwa na polski to jest nieźle przetłumaczone w takim razie.
O! Trafiłem.
Kurwa, odbiję się. Ty, ja spierdalam, kurwa, idę drugą stroną, bo już tam podchodzą. Oni są chyba na dole, nie?
Nie, pode mną.
No właśnie od tym to, a nie chcę ich spotkać, jakbym szedł do góry. A mam Palpatina, kurwa! Czekaj, kurwa, szkoda, że przyciągnięcia nie mamy. Albo latał jebany chuj. Czekaj. Stawię się na wejściu. Tak, kurwa, lata. Ale mnie nie widzi. Jeszcze.
O tym będą.
Jak poleciał.
Widziałem. Może idzie Palpatin.
No, przyszedł i nic nie zrobi. <laughs> Jedną se pusza.
Ile HP?
O!
Wow.
Czekaj. Masz pusza?
Nie.
Przez kurwa ten mi jebnął, fajny. Fajny push, nic mu nie zrobiło. Fajnie, kurwa, legitna gra. Czekaj.
Dobra, możemy sobie już...
Dobra, czekajmy na pusza. Ta, miejmy wyjebane chwilę. Dwa pusze, jedne HP, jak nam będzie podpierdalał. No i spróbujemy go wydymać. Jak to nie wypali, to szybko tutaj wyjebane w niego. Czekaj, masz pusza już?
Mam.
Czekaj, jeszcze będę miał 0 HP.
Dobra, dawaj.
Tam se polas, nie wierzy.
No, kurwa, ta. Ile HP, kurwa?
Daj HP.
Dałem! Gdzie ty jesteś? Aha, fajnie.
Aha, dlaczego nie mam w ogóle?
Nie wiem. Ile on mi HP wyjebał, to nie wiem, kurwa, weź. Poleciał i chuj mi potem. Dobra, wyjebane w niego.
Dobra, uciekam.
Aha, no widzę właśnie, dobra gra. Ale nie, ten damage nie, no zajebista gra. Full balance, kurwa. Ponad pół HP mi wyjebane na tym kurwa buście. Mi się odnowiła, tobie to godzinę widzę. Dobra, kij mu w kakao. Blokuj się.
Co mi się daje?
Ja pierdolę za plebs. Kurwa, walisz pusza, to nic nie działa na tą ciotę, no kurwa. Będę stał tu, jakby chciał skoczyć i chuj mu w dupę.
Widziałeś?
<laughs>
Masz boosta czy nie?
Mam. A próbujemy go?
Nie, nie, nie. Tak, tylko wiesz, tak.
Czy to się za bardzo nie oddala, jak chcesz, nie? Zaraz. Nie wiem, ja tu czekam, żeby on próbował skoczyć, wtedy mu pusza jebnąć, można go próbować wyrobić, nie? No jak będzie tak stał jak pa, to ja tam nie schodzę.
Mentrika ma.
Mogłeś mówić, też mnie coś tam odjebali. Wcześniej, zanim byś zrobił.
Już nie ma nagle.
Dobra, dostał, dawaj. No, po chuju ty plepsie, kurwa. Wal! Kurwa, jest!
Jest.
Frajer. Dobra, musisz wziąć tego Hana teraz, bo już gościu jest za bardzo kurwiczny. Czy jakiś skin kanoniczny, kurwa, jakiś zielony, kurwa, miecz różowy albo coś.
Czego tak wyje? Nie wiem.
Mówię ci, przypierdol młotkiem.
Nie mam młotka.
To tosterem, czymkolwiek ciężkim, nie wiem.
O, tosterem.
Cegłą.
Cegłą. Wystawię go na parapet.
O, dobra, teraz waiting, trzeba Palpatine najpierw.
Lag oczywiście.
No.
No jak... Co on robi?
Jaki? Widzę właśnie.
Jak chciałem go trafić niby?
Nie wiem, kurwa. A on ci będzie napierdalał koło ciebie i cię będzie trafiał, kurwa.
Jakby na górę poszedł, to by było spoko.
Mhm. No nie pójdzie, jest frajerem. Wkurwia ten jebany właśnie frajer. Możemy... Nie, nie wejdziesz od prawej, kurwa.
Dalej.
Ale gówno. Nie wiem, wyjebane na razie. My nie musimy przecież się ruszać.
O, trafiłem. Raz.
Tam poszli.
Widzę, po prawej.
Kurde, może teraz na górę.
No, dawaj. Oj, dawaj, dawaj, dawaj. No, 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 no. Ty, a nie wejdziesz, kurwa.
No nie wiem, ale wiesz, górę taką, że tu, nie?
No ta. Dobra,
Ja się stanę tu.
oni idą tu, czy... Nie, na samym dole. Chociaż, kurwa, nie wejdziesz tu. Ej, może do środka wejść, do tego gówna.
Gdzie?
Tu.
Tu?
Bo ich stąd widać.
A gdzie są?
Przed nami, kurwa, tam na naszym respie. Ten frajer jest dobrze widoczny.
Co go blokuje pan?
Aha, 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 ten frajer, mhm. A jak ja ci zablokuję pioruny, to tak będziesz dostawał pewnie.
Aha.
No pierdolę.
Cioty.
Pizdę. Szczególnie tym palpatenem, frajerek jebany.
Skacze, kurwa. No wychyl się.
Masz detonit?
Mam.
Próbuję mu tam po prawo zarzucić. Jak spierdolił od razu, kurwa.
Ach, leciał!
<laughs>
Gdzie ten drugi jest?
Fajny push, dobra. Wal, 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 wal!
Kurna no.
Prawie zdech.
Odnowi dużo.
Czekaj, trochę staminy.
To im tylko zabił przecież.
Hmm?
Teraz już nie. No nie, nic.
Po prawej na dole jest ten frajer, tu jest ten frajer.
Tamten co poszedł, to tam chyba na tyły będzie szedł. Czekaj, tam patrzę.
Ta, ty, czekaj.
Tak, tam poszedł. Idę teraz na drugi koniec tam.
Ta, ale Palpatine jest po... Aha, on nam idzie na tyły? Czekaj.
No, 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 no.
Chuj, mu foczko kakaowe. No, wychyl się, frajerze. Się schowa w tym gównie, kurwa. Jebanym.
Na dole czy na górze?
Na dole. A ten frajer jest pode mną. W tym gównie, kurwa, jest.
A. Widzę, widzę, widzę.
Czy on jest poza mapą teraz?
Nie wiem, co on robi.
Nie, wrócił się, kurwa. Oboje są do góry.
Widzę. Do mnie przyjdą tam.
Uważaj. Nie, nie pójdę. Ten tu, kurwa, skoczył oczywiście. Przez kurwa blok! Fajnie, fajna gra. Balance.exe.
Papa, to nie jestem pod nim, nie?
Ta, wiem.
Albo jesteś z nami, albo przeciwko.
<laughs> Gdzieś?
Kurde, nie zabiję go, no.
Poleciał. Uciekaj. Uciekaj, uciekaj, w drugą stronę idź.
Łaź do środka.
Gdzieś popatrzę. A, tam.
Jestem też. Ty idź się schowaj za tamtym gównem. Jestem frajerskim. Nie zdążę go zajebać. Próbuj. Dobra.
Jest.
Zajebiście. On ma to gówno. Dobra, wyłączyło mu się. Ile HP, kurwa, śmieciu, wypierdalaj. Łatwo.
Ez. Jasną stroną.
No. No to jest właśnie większa satysfakcja. Bo ciemną to jest easy, jakby nie patrzeć. Chociaż nie zawsze.